Cześć, wracam do Was po dość długim czasie, jak zawsze. Wiecie, że ja mam takie fazy, wiecie, nagrywanie, nie nagrywanie i tak dalej, i tak dalej. Ale mam teraz trochę więcej czasu i nagły przypływ weny yy, i już chyba troszeczkę sobie odpoczęłam od YouTube'a, od makijaży i tak dalej, więc cisnę z powrotem. Hmm. E, także content, moi drodzy, makijażowo typowo. Yy, w sumie chyba tego troszeczkę mi brakowało, więc jeżeli Wam też, to super. No i dzisiaj zrobimy sobie taki make-up. Let's see, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie po tak zwanej, w tak zwanym międzyczasie i po drodze. A że będzie też trochę pogadankowo, to podejrzewam, że ten filmik jest dość długi. Nie wiem, jeszcze go nie kleiłam. W każdym razie zapraszam na pogadanki. Zapraszam. No i dobra, niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto tak nie wygląda bez makijażu. Sorry. Taki mamy klimat, takie mamy życie. Ja sobie dzisiaj e, zmieszam w sumie trzy podkłady, bo to będą dwa te z Y S L, bo już mi się kończą, więc chciałabym je wykorzystać i ten podkład z Clinique. Y S L to jest ten tusz Eclair. Mm, mój francuski nie jest najlepszy, ale wiecie, o co chodzi. I Clinique Even Better Clinical, ten w tej formie. Te podkłady z Y S L-a są po prostu genialne, bardzo je lubię. One fakt faktem do najtańszych nie należą, ale no wiecie, jak to Y S L. Chociaż jest bardzo dużo teraz podkładów e, w takich drogeryjnych, które są świetne i szczerze mówiąc czasami się zastanawiam, o co chodzi, bo niektóre te drogeryjne podkłady są lepsze niż e, te wysokopółkowe. Ja to tutaj, jak widzicie, tymi, e, tym Cliniquiem i Y S L-em sobie zrobiłam dość sensowną szpachelkę. Ale to też dlatego, że jeszcze nie wiem, czego bym chciała. O, zmywarka mi się włączyła. A propos, jestem ostatnio w ciągłych rozjazdach i <laughs> przeprowadzaniach się, więc no, ale chyba już osiadłam na jakiś czas, przynajmniej na jakiś czas, bo bywało z tym bardzo różnie. Wiecie, zmiany, zmiany, zmiany. Ale to, to, to dobrze, zmiany są dobre, wszyscy mi to mówili, <laughs> że zmiany są dobre. Więc jeżeli y, macie jakieś y, pomysły na to, żeby coś zmienić w swoim życiu, to naprawdę polecam, bo, bo wiecie, jak to jest. A raz się żyje, nie? Jak nie spróbujesz, to się nie dowiesz. Gadki motywacyjne. Ostatnio w ogóle zauważyłam, że dobrze mi wjeżdżają gadki motywacyjne. Nie wiem, czy dlatego, że sama siebie przy okazji tak trochę ciągnę do przodu, czy o co chodzi. Wiecie co, na kamerce to chyba spoko wygląda, ale na żywo to mam taką tapetę na ryju. W ogóle nie wiem, czy, ym, znaczy na pewno wiecie, ale to, co wy widzicie w kamerze, a to, co ja widzę na żywo, to są kompletnie dwie różne rzeczy, więc coś, co na kamerce i na zdjęciach potrafi wyglądać po prostu uuu, show must go on, to na żywo to, to jest po prostu tak chamska tapeta i to wygląda tak okrutnie. I bardzo często jest też tak, że oczywiście te, te takie tapety, tapety wyglądają świetnie Na jakichś tam Instagramach, YouTubach, TikTokach i tak dalej. E, a jak umalujecie się takim, wiecie, makijażem dziennym, to się raptownie okazuje, że ten makijaż jest taki mech. Ale ja <laughs> strasznie nie lubię tej, tej, tej tapety takiej okrutnej. Mam wtedy wrażenie, że jestem tak zmalowana. No ale dobra, bo tak sobie klepię tą buzię i klepię. E, korektorek. Korektorek wezmę sobie dzisiaj też um, ten z Y S L. E, to też jest ten tusz, tusz kle. O kurde, wzięłam w odcieniu trójeczka. Czekajcie chwilkę, y, bo trójeczka będzie dla mnie za cie-, chyba za ciemna. Momentos, sprawdźmy to. No, nie no, zdecydowanie będzie za ciemna. Wezmę sobie jaśniejszy. Momencik. No i dobra, mam tą jedyneczkę, która mi już wypływa. O, i co, i co? Jestem ostra, jestem dobrze, fantastycznie. Yy, no, a to też jest świetny korektor, bo on jest yy, dość sensownie kryjący, a nie będzie Wam robił jakiejś takiej yy, wrednej szpachli i nie będzie bardzo mocno właził w zmarszczki. Więc też jest naprawdę bardzo spoko. Ostatnio na jakichś e, wszelakiego rodzaju TikTokach i tych innych widziałam, że y, jest bardzo dużo nowych, nowych, innych e, systemów do ym, wklepywania korektora i ogólnie do, wiecie, rozcierania korektora e, i do nakładania go. Ale, moi drodzy, tak, tak, tak mi się <laughs> wydaje, że to wszystko zależy od tego, jaką wy macie budowę oka, bo to, że komuś pasuje, wiecie, to zrobienie, zrobienie tak, tak, tak tutaj kropeczki, tutaj kropeczki i już to nie znaczy, że wszystkim to będzie pasowało. To jest też kwestia y, metody prób i błędów i sprawdzenia tego na sobie, czy to ma sens w ogóle jakikolwiek. A przy okazji to y, chwalę się, bo na zasadzie zobaczymy, co <laughs> z tego wyjdzie. Zrobiłam swojego e-booka i kurs makijażu. Dla początkujących oczywiście. Więc dzieje się sporo, ale stwierdziłam, że chciałam w ogóle kiedyś już w pandemii, na początkach pandemii myślałam o tym, żeby coś takiego zrobić. I stwierdziłam, że no to jest ten moment, kiedy pff, co mi zależy. Zróbmy coś fajnego, dzielmy się tym. Dzielmy się swoją wiedzą. Dobra, no dobrze to wygląda. Znaczy dużo lepiej to wygląda niż tak jak sam, sam podkład był oczywiście. Więc no. Dobra, lecimy do pudru. A pudrem będzie klasycznie mój Kryolan. Ten e, Translucent Powder. Dry Powder nawet. Prawdę mówiąc, jeżeli macie jakieś e, cery tłuste albo coś w tym stylu, to, to tutaj nie będziecie potrzebowały dużo e, pudru przy tych podkładach Clinique'a i Y S L-a, bo <laughs> one są takie dość konkretne, mat-, konkretnie, może nie tyle matujące, co one po prostu bardzo fajnie się zachowują, a jeżeli macie suche skóry, to w ogóle omyśl tylko twarz puderkiem i będzie wszystko wyglądało pięknie i zacnie.
Ale ja też zawsze uważam na to i mam w głowie to, że po paru godzinach ten puder się ładnie wtopi w skórę, więc zawsze go sobie troszeczkę więcej nakładam, co też nie jest za dobre. No ale dobra, tak jestem przyzwyczajona, tak lubię. I lecimy do konturowania. Strasznie nie lubię tego efektu, jak po podkładzie mam takie usta białe. Mam wtedy wrażenie, że jestem taką totalną topielicą. Nie lubię tego bardzo. No ale dobra, tak jak patrzę w kamerkę, to może być. Yy, oczywiście bronzer. Yy, bronzer na razie Afekt. Yy, na razie Afekt w odcieniu mm, <laughs> Hawana. Yy, on pięknie pachnie. On prze, przepięknie pachną te yy, bronzery. Są po prostu świetne. Oczywiście mój jest już tak, wiecie, na wykończeniu. Ale Hawana jest dość jasnym, yy, dość jasnym yy, pudrem brązującym, więc yy, dla początkujących będzie bardzo fajny, szczególnie. No i ma chłodny odcień, on nie jest jakiś ceglasty czy coś w tym stylu, więc super będzie wyglądał. Ale ja oczywiście lubię taki konkretniejszy konturek, więc na pewno na tym nie poprzestanę. Ostatnio y, moje konturowanie nosa wygląda bardzo profesjonalnie. Bardzo. Ale zauważyłam, że to mi najbardziej pasuje i dzięki temu już nie mam takiego problemu z tym, że a, w którą stronę tutaj ten nos najgorszy wykonturować i tak dalej. A wiem, że też bardzo dużo dziewczyn ma z tym problem, że czy w ogóle ten nos ruszać, czy zostawić go w cholerę i najczęściej jest tak, że go po prostu zostawiają, a to nie wygląda za dobrze. Także moi drodzy, taki, taki czat make-up. Boże, kiedy ja ostatnio dla Was nagrywałam? Dawno. Bardzo dawno. Ale stwierdziłam, że skoro już kilka osób mi pisało, że hmm, może byś coś wymyśliła, to w sumie czemu nie? No i widzicie, ten puder tak bardzo ładnie, delikatnie brązowi skórę, więc e, a że ja jestem fanką bronzera, to e, dołożę sobie jeszcze bronzer. Dołożę sobie ten bronzer z palety z Anastazji, e, bo on będzie tutaj taki dość sensowny i konkretny. I chyba, chyba zrobię tak, mi się wydaje, że... Y, że wezmę sobie troszeczkę tego. Widzicie, ten, ten najjaśniejszy mi się już skończył, ale <laughs> ten, ten powinien być fajny, tylko trzeba z nim uważać. Jeżeli nie mieliście z nimi styczności, to miejcie świadomość tego, że one potrafią zrobić plamki. Może nie tyle plamy, co one po prostu są bardzo mocno napigmentowane i trzeba z nimi delikatnie uważać, ale są bardzo trwałe i, i fajnie wyglądają na skórze. Więc na początku spokojnie. A w ogóle to przyznaję się bez bicia, że ja niekoniecznie jakoś ostatnio za YouTube'em, szczególnie tym takim makijażowo jakimś tam. Trochę mi się Rudolf zrobił, jak zwykle. E, że nie jestem troszeczkę na topie z tymi YouTubami makijażowo-lifestyle'owymi i tak dalej, więc ciekawa jestem, czy to się w ogóle jeszcze ogląda jakkolwiek. Bo wiecie, fazy na YouTube'a to takie były, było, nie było. Teraz z tego, co widzę i słyszę, to ja nie wiem, to jest w ogóle jakiś zawód YouTuber, zawód TikToker. Matko jedyna, dwudziesty pierwszy wiek. Jak to się wszystko potężnie zmienia, ale zauważyliście, że wszystko leci w stronę takiej totalnej cyfryzacji?
Ja, kto by pomyślał, że to się będzie tak toczyło. Dobra, dołożę sobie. A co? Zróbmy taką szpachlę chamską. Taką, wiecie, pod filmiki, pod zdjęcia. Pff, a co? Nie, żartuję, bo nie chcę mi się rzęs do-, doklejać. Ja naprawdę tak mega szanuję dziewczyny, które y, doklejają sobie codziennie rzęsy. Albo często doklejają sobie rzęsy. No ja to leń jestem pod tym względem. Nie, sorry. Dobra, lecimy z różem, bo już długo do Was gadam. Róż to będzie Too Faced, y, ten y, How Deep Is Your Love. How Deep Is Your Love. Y, bardzo ładny kolorek, tylko jeżeli lubicie coś mniej różowego, to, to możecie sobie go darować i wybrać coś innego. Miałam kiedyś taki, znaczy mam dalej taki fajny róż z Clinique, który jest bardziej brzoskwiniowy i na pewno go Wam pokażę, to zobaczycie sobie, jak on wygląda. Na razie, a co tam, lećmy z różem. Różowym różem. Ostatnio znalazłam fajny <laughs> sposób na to, żeby dobrze, do, dobrze róż wyglądał. Yy, uśmiecham się. Wiecie, to takie... Yy, dużo takich coachów mentoringowych mówi, żeby się na chama uśmiechać, bo wtedy do mózgu dostają się jakieś tam sygnały, że jesteś szczęśliwy i produkuje się hormon szczęścia. <laughs> Śmiesznie. W ogóle ostatnio jestem bardzo intensywnie w temacie jakichś e, takich, wiecie, coachingowo, e, coachingowo, e, biznesowo <laughs> jakiś tam. I dużo osób o tym mówi, że to takie podnoszenie wibracji jest fajne. Dobrze. Yy, rozświetlacz Merlu. A co? Postawmy na klasykę. Yy, a tak szczerze mówiąc, to w ogóle yy, miałam swego czasu słynną bekę yy, i powiem Wam szczerze, że ona jakoś szału nie zrobiła, dupy nie urwała i dużo bardziej, yy, dużo, dużo bardziej podoba mi się efekt na przykład Merlu. A już w ogóle, jeżeli chcecie efekt tafli, to te um, rozświetlacze w serduszkach z Makeup Revolution, czy tam I Heart, I Heart Makeup, I Love Makeup. Nie wiem, <laughs> jak to się w koniec końców czyta. To jest po prostu sztos. One są bardzo tanie. No i oczywiście ten klasyk z Lovely. Klasyk z Lovely Highlighter Silver bodajże. No to też jest sztosiwo. Dlatego mówię Wam, że ja nie wiem, jakoś tak... Może jak już się troszeczkę człowiek poobracał w tych y, rzeczach takich, w tych kosmetykach takich wysokopółkowych, bo y, swego czasu ja w ogóle przez dziewięć lat malowałam dziewczyny do ślubów i na wesela i na różne inne okazje, więc y, trochę tych kosmetyków już przez moje ręce przeleciało. I jak już wiecie, tak ponapawałam się tymi pierwszymi takimi o Boże Dior, o Boże MAC, o Boże Y S L i tak dalej, to teraz już mam takie coś, że kurde, nie wiem, jakieś te... Większość z tych kosmetyków drogeryjnych jakoś tak lepiej mi się je kupuje, bo mam świadomość tego, że po pierwsze one są tańsze, po drugie ich jakość jest bardzo często porównywalna z tymi Diorami, Chanelami i tak dalej.
Tylko no wiecie, kwestia tego, że jeżeli idziecie do makijażystki i ona Wam wyciągnie jakieś Catrice, Eveline i Essence, no to tak mm, no a jednak chciałybyście za jakąś tam konkretną cenę, a teraz makijaże z tego co kojarzę dość sensownie stoją, no to chciałybyście coś konkretniejszego mieć nałożone na twarz. A wiadomo, jak się ma jakieś większe wyjście, no to nieważne, że dajmy na to Y S L jest tak samo trwały jak jakiś Eveline, no ale jednak czujesz się lepiej, jak masz nałożonego Eveline, y, Eveline'a, no <laughs> Y S L-a, mimo że nie wiem, tam jakieś przecież ym, metki na twarzy nie masz, ale po prostu czujesz się wtedy lepiej, więc no. To tak jak moja y, bardzo dobra przyjaciółka stwierdziła, że wiesz, to jest zupełnie co innego, jak chodzisz do kosmetyczki na paznokcie i ona ci maluje y, jakimiś tam bardziej profesjonalnymi lakierami, a y, różnica polega na tym, że jak pójdziesz do kosmetyczki, która maluje ci lakiery, maluje ci paznokcie lakierami z Biedronki, no to jednak czujesz się trochę tak, hmm, za co ja płacę. To takie, wiecie, mentalność. Niby jedno i to samo, a y, no. <laughs> Niby jedno i to samo. Y, ta ostrość mi uciekła. Niby jedno i to samo i trwałość jest taka sama, no ale jednak lepiej się człowiek czuje, jak ma coś konkretniejszego nałożone na siebie, jak już gdzieś się wybiera. Rozumiecie, o co mi chodzi. Dobra, brewki, moi drodzy, najpierw sobie je wyczeszmy, a co? Ostatnio zaczynam się przekonywać, ale ja to zawsze jestem tak, wiecie, trochę do tyłu, a propos takich nowości, powiedzmy, bo bardzo modne są przecież te poukładane brwi, takie, wiecie, nastroszone, jak ja to zawsze mówiłam. I one mi się bardzo nie podobały, one mi się bardzo nie podobały. A teraz już zaczynam się przekonywać do nich i strasznie szybko gadać. No, więc musicie mi wybaczyć. Oczywiście biorę sobie tą, to mydełko z Lash Brow, bo ono jest, kurczę, chyba jednak najfajniejsze. Miałam też to mydełko z, mam dalej mydełko z Essence, mm, tak, z Essence, bo chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I czy, i czy rzeczywiście jest jaka, jakaś różnica? No i kurczę, powiem Wam, że jest. Zdecydowanie. To mydełko z Essence jest takie tępe, twarde strasznie. No i e, przy każdych mydełkach e, mogą Wam się robić, tak jak mi dziewczyny to mówiły, jak e, jeszcze malowałam, że e, robią się właśnie takie jak, nie wiem, czy będziecie te, to teraz widzieć, ale u mnie też robią się takie minimalne e, grudki, a to znaczy, że z podkładu i z pudru, a to znaczy, że po prostu za szybko, za, e, za hardkorowo je wyczesałam. Znaczy nie wyczesałam ich w zasadzie. Więc tak to mniej więcej wygląda. Dobra, ja sobie teraz wezmę pędzelek mój do brwi, który już i tak jest, wiecie, delikatnie upaćkany w cieniu do brwi. I sobie tak delikatnie te brwi wyczeszę. I jeszcze przy okazji je ułożę, tak jak chcę, żeby one wyglądały. Zazwyczaj miałam tak, że to prawa brew mi się ładniej układała od lewej, a teraz mam odwrotnie. Teraz od-, układa mi się <laughs> lewa lepiej. Nie wiem, o co chodzi. No ale asymetria, rzecz normalna. No i dobra, dzisiaj sobie nie będę ich jakoś bardzo mocno podkreślać. Tylko niech zostaną tak jak są, tylko powy-, powyciągam sobie te kłaczki, które mi pozostawały.
Bo jak ja się pokażę, a idę dzisiaj do paczkomatu. Szalona wyprawa, jakby nie było. W ogóle teraz na szczęście mieszkam w takim miejscu, w którym nie mam w ogóle, tu nie ma lampy. Przede mną jest tylko duże okno, więc ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało a propos oświetlenia, bo słoneczko dzisiaj przepięknie świeci i wygląda to naprawdę spoko. A we wcześniejszych miejscach aż tak fajnie nie miałam, więc... No, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A w ogóle dopiero teraz mi się przypomniało, że specjalnie wyciągnęłam tą kredkę, wiecie, do konturu, żeby jakoś inaczej wykonturować twarz. To może innym razem, bo dziś nie wyszło. Dobra, mam tu moją tą standardową e, mm, paletkę z Wibo Karoliny, z Karoliną Wójcik. E, wiecie co, ona nie jest jakoś taka, wiecie, super ekstra, ale bardzo mi się podoba jej, <laughs> jej lusterko. To lusterko jest po prostu genialne i trochę upaćkane, ale dobra, nieważne. Chodzi o to, że ono jest, wiecie, gabrytowo dla mnie idealne i dlatego bardzo często mam tą um, paletkę ze sobą. E, I tutaj jest taki niebieściutki kolor i myślę, że coś sobie z tym niebieskim dzisiaj pokombinuję. Tak mi się wydaje. A co? Ostatnio w ogóle, nie wiem, czy kojarzycie, na Instagramie jest dziewczyna, zresztą jest bardzo popularna, więc bardzo możliwe, że ją kojarzycie, Can, Candice? Candice? Jakoś tak. W każdym razie podrzucę Wam um, tą jej nazwę na dole, bo ona takie szaro-niebieskie makijaże robi i zawsze takie makijaże mnie odtrącały totalnie, a ona robi to w taki sposób, że no po prostu wow. No te makijaże po prostu wyglądają dobrze. Z paletki Zoiwy sobie wezmę jakiś jasny cień, żeby, wiecie, przypudrować sobie całą tą powiekę, żeby tam mi się nic nie poodbijało. A moja powieka ma tendencję do odbijania się, ale słuchajcie, TikTok to życie, więc ostatnio przeglądając TikToka zauważyłam, że na, bardzo często na tych amerykańskich TikTokach pojawiają się dziewczyny, które różne takie triki urodowe stosują. I pojawiła mi się jedna dziewczyna, która samymi masażami i rollerami i tak dalej stworzyła sobie tak piękną powiekę z opadającej, takiej, takiej naprawdę opadającej powieki. Stworzyło jej się coś tak pięknego, że po prostu w głowie się nie mieści. I ja też zauważyłam, że um, zaczynam mieć problem z opadającą powieką i zaczęłam to robić i stosować te, wiecie, takie masaże. To, to, tu, tu, tu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Możliwe, że to ma sens. Nie wiem, stwierdziłam, że ach, let's see. Zobaczmy, co się będzie działo. Bo jest to fascynujące. Jeżeli to faktycznie działa, to, się, to, to nagle okaże się, a, a to jest bardzo prawdopodobne, że to działa, to nagle okaże się, że wiecie, medycyna estetyczna y, może być jakąś opcją, a nie przymusem. Boże, zresztą ja nie wiem, ja jakoś tak boję się zawsze takich rzeczy. Odkąd miałam kiedyś wypadek, przez który <laughs> musieli mi szyć skórę, to mam takie... Igły, strzykawki, krew, w ogóle do tamtej pory krwi luz, nic mi się nie działo i jakoś nie, mo- nie miałam z tym problemu, a po tym wypadku to jest po prostu jakiś dramat totalny, co się dzieje, jak widzę krew, więc może nie mdleję, ale nie jest, nie jest wesoło. Nie wiem, może to już starość.
Dobra, lecimy sobie z tym niebieskim cieniem w linii załamania, ponad linią załamania. I on jest o tyle fajny, że on wygląda tak bardziej sza- szaro-gołębio niż niebiesko. Więc jest chyba spoko. W ogóle wzięłam sobie do tego lipny pędzelek, bo to jest pędzelek, którym ja się na początku zachwycałam. To jest pędzelek z paletki z Anastazji. I on na początku wydawał mi się genialny, że wiecie, idealny rozmiar. I fakt faktem, rozmiar ma idealny, bo on nie jest, nie jest ani za duży, ani za mały, ale on jest strasznie sztywny i taki, wiecie, to włosie ma takie, które dość mocno podrażnia skórę. Ja na przykład bardzo lubię syntetyki i dla mnie pędzle syntetyczne to złoto. Bo y, te pędzle natura- z naturalnego włosia są dla mnie, nie wiem, jakieś takie twarde. Dobra, żeby było zabawniej, to dodam sobie jeszcze tego, y, tego jasno-brązowego cienia w załamaniu. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Let's see. On jest też chłodny, więc nie powinny się ze sobą te cienie gryźć. Zastanawiam się, co na środek nałożyć. Ale chyba polecimy klasyką, zrobimy coś takiego standardowo y, jasno rozświetlającego. Dobra, wezmę sobie ten y, z Zoewy, ten rozświetlający cień. On się nazywa Casual Elegance. Uuu. I dolną powiekę zaznaczę sobie też tym e, niebieskim połączonym z tym szarym. Nie wiem, ostatnio jakoś mam fazę na to, żeby tak jednolicie, ładnie makijaż wyglądał. Swoją drogą tak, e, na razie na razie zrezygnowałam ze swojej kariery makijażystki. Nie wiem, wiecie co, w pewnym momencie, nie wiem, czy wy tak macie, ale bardzo dużo osób teraz tak ma, więc yy, dużo osób się wypala zawodowo i to tak, wiecie, na maksa. Z kim bym nie rozmawiała, to każdy mówi, że to już jest ten moment, gdzie mm, trzeba zadbać o swoją psychikę, bo nie jest dobrze. No i faktycznie coś w tym jest. Ja też tak miałam i stwierdziłam, że nie, jak mam robić coś na odpiernicz, to sorry, ale wolę tego nie robić wcale. A już w pewnym momencie miałam tak, że y, fantastycznie malowało mi się moje stałe klientki, z którymi już jakiś tam miałam bardzo fajny kontakt, a nowe osoby jakoś tak, nie wiem, nie potrafiłam wyczuć tych nowych osób. Może to też dlatego. W każdym razie stwierdziłam, że y, dobrym pomysłem będzie na jakiś czas y, się usunąć z tego światka, bo mm, tych makijaży indywidualnych, bo... Mm, o Jezu. No właśnie, pędzelek. E, bo, bo tak jak mówię, jak robi coś na odpiernicz się, to lepiej nie robić tego wcale i dać sobie siana i dać, i dać sobie spokój. Także, a że y, miałam akurat wtedy taką sytuację, że w sumie mogłam sobie na to y, może nie tyle pozwolić, co w sumie mogłam sobie poz- <laughs> pozmieniać życie i zmieniłam o sto osiemdziesiąt stopni. To stwierdziłam, że teraz albo nigdy. I y, miałam też świadomość tego od zawsze, m, przeglądając niektóre konta makijażystek, Że to nie jest robota na całe życie, a przynajmniej ja też zawsze twierdziłam, że to nie jest robota na całe życie. Ja zaczęłam malować w, e, może nie w liceum, ale na studiach to już tak na sto procent zaczęłam malować i wiecie, po tylu latach to już naprawdę człowiek miał taki przesyt trochę tego. Ja na początku tak fantastycznie mi się siedziało w tym światku i, i nagrywanie filmików i tak dalej, no to, to taka pasja moja była. Później w pewnym momencie to wiecie, jak już zaczynasz z pasji robić konkretny biznes, to nawet to ci nie przynosi jakiejś, jakiejś satysfakcji, mimo że kasa naprawdę z tego była konkret. Ale w pewnym momencie masz już takie coś, że to niekoniecznie to jest w życiu najważniejsze. Boże, filozoficzne myśli jakieś i słońce mi się zaczyna tutaj przybijać ładnie. To Was trochę przesunę. Ale tak, no, stwierdziłam w pewnym momencie, że jak mam coś robić tylko dlatego, że wyrobiłam sobie swoje, swoją markę, to nie dzięki, bo robię krzywdę i sobie, i innym, więc... Więc na razie się usunęłam, zobaczymy, może do tego wrócę, kto wie. A jak widać, jak wróciłam, ja w ogóle mam takie fazy, zauważyliście, że wracam na przykład na YouTube'a po, po, po jakimś tam czasie. I to zazwyczaj jest pod wpływem y, innych osób, które mi mówią, kreseczkę sobie zrobię eyelinerkiem, tym z Wibo wodoodpornym. Y, zazwyczaj tak mam, no. Że po jakimś czasie wracam i zazwyczaj to jest właśnie spowodowane tym, że y, ludzie do mnie piszą w pewnym momencie, co z tymi YouTubami. Ja to zawsze odbieram jako, wiecie, taką, taką chamską szpileczkę, ale stwierdziłam w ostatnim momencie, że posiadam to gdzieś. <laughs> Polecam. Posiadanie czyjejś opinii w najciemniejszych zakątkach ciała jest świetne. Wybaczcie, ale dzisiaj nie będę doklejać sztucznych rzęs. W ogóle, kurczę, fajnie by było, jakby ktoś w końcu zaczął propagować i właśnie ta dziewczyna, która, którą ostatnio intensywnie obserwuję na Instagramie, tak robi. Ona propaguje coś takiego, że makijaż nie... fajny, dobrze zrobiony makijaż nie musi y, być oparty na sztucznych rzęsach. I to jest mega, no bo nie oszukujmy się, kurde, wiadomo, że będzie to cudownie wyglądało na filmikach i na zdjęciach, ale jaka laska na co dzień będzie sobie doklejać sztuczne rzęsy? Ja wiem, że teraz są stylizacje i tak dalej, ale to wygląda zupełnie inaczej, no nie oszukujmy się, ja też byłam stylistką rzęs przez ładnych parę lat, że to nie wygląda tak do końca jak te sztuczne rzęsy, które sobie y, doklejamy. Może to tak wyglądać, tylko kurczę, bardzo mocno obciąża rzęsy. Ale zauważyłam też, że jak rzuciłam makijaże, wiecie, wykonywane takie na klientkach indywidualnych, to zaczęłam znowu skupiać się na makijażu swoim i to jest super, bo ja w pewnym momencie tak zaczęłam olewać to, jak wygląda mój makijaż, że o Jezu, no tak jak Wam mówiłam, ja byłam po prostu już chyba przebodźcowana w każdy możliwy sposób. A trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
Do tego zawsze można wrócić. Także luz. Także nawet jeżeli macie jakieś... Jeżeli ty teraz jesteś na, nie wiem, jakimś macierzyńskim czy coś tam takiego, spokojnie, do wszystkiego, da się, do wszystkiego można wrócić, tylko kwestia czasu. Kwestia czasu. Jak sobie będziecie wmawiać, że nie, bo trudno, nie, bo nic nie umiem, nie, bo nie pamiętam, to faktycznie tak będzie. Wszystko siedzi w głowie. Ostatnio cały czas wszystkim powtarzam, że wszystko siedzi w głowie. Dobra, tu spoko, tam spoko, krecha w miarę wyszła. I nawet jest w miarę symetrycznie. Oh my goodness. E, I zastanawiałam się, czy sobie nie przyciemnić tego dolnego kącika, bo on wygląda mniej więcej tak, ale nie. Znaczy dolnej tej, wiecie, dolnej części oka, ale nie, chyba nie będę tego przyciemniać. Wytuszuję sobie jeszcze rzęsy i zobaczymy. Ale brakuje mi czegoś we wewnętrznym kąciku jaśniejszego. Więc sobie jeszcze tym, o tutaj, właśnie tym z Wibo cieniem od Karoliny rzucę wewnętrzny kącik, bo on jest, on jest fajny, szampański, rozświetlający. O, on jest piękny. I zjadę sobie na dół. No i dobra, lecimy do rzęs. E, klasycznie. <laughs> Volume Million Lashes. No i dobra, no i cacy. I widzicie, ja tutaj, kurczę, mam ten zawsze problem, że wydaje mi się w kamerce, że jestem tak umalowana, powiedzmy, a w lusterku wydaje mi się, że jest tak, no, konkretnie dość. E, dobra, usteczka. E, ostatnio mam fazę na konturówkę i błyszczyk. I tylko tyle. I dzisiaj moją konturówką będzie konturówka z Essence. Tylko wiecie co, jak się mnie będziecie pytać o kolor, to nie wiem, co to jest. To jest zero siedem. Cute Pink bodajże. Coś w tym stylu. I ym, jaśniejszy odcień tej, y, tego błyszczyka y, powiększającego usta z Eveline to jest Oh My Lips y, Bee Venom. A jako że stwierdzam, że w kamerce jest spoko, a na żywo wyglądam jak zmalowana lampucera, to yy, wiecie, wytrę sobie trochę tą pomadkę, bo to wygląda źle. Wyglądam jak Karyna jakaś. Nie wiem, <laughs> serio, to czasami mam wrażenie, że to, co ja widzę tutaj w podglądzie, a to, co widzę w lusterku, to jest kurde... Oh my goodness. Co to jest po prostu? To są dwie różne osoby. Jesus. I dlatego na przykład, o, w ogóle to niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie ma wybrakowanego paznokcia. E, w ogóle to mam czasami takie wrażenie też, że nie wiem, czy wy też tak macie, że robicie sobie zdjęcie na Instagramie bez żadnego filtra i wyglądacie jak ziemnior i w lusterku widzicie zupełnie co innego, w lusterku po prostu <laughs> chica dziesięć na dziesięć, robicie sobie zdjęcie, nagle okazuje się, że z chiki zrobiliście się wielorybem minus dwa na pięćdziesiąt, a z filtrem wyglądacie normalnie, tak jak wyglądacie w lusterku. Nie wiem, czy też tak macie, bo dla mnie to jest jakiś, nie wiem, albo ja mam jakiś spaczony <laughs> obiektyw, albo cholera wie co. Ale wiem też, że dużo dziewczyn tak ma, bo jak często gadałam z dziewczynami, to mówiły dokładnie to samo, że nie wiem, Instagram jakoś... Instagram, what the fuck? O co chodzi?
O co chodzi, co się dzieje. A tak swoją drogą to bardzo lubię te... Y o, teraz tutaj znowu wyglądam, jakbym była w ogóle nieumalowana. No zajebiście. E, sorry. E, bardzo lubię te konturówki z Essence, jakiekolwiek, bo one są bardzo mięciutkie. I konturówki z Eveline też są świetne, bo one też są takie bardzo przyjemne w użytkowaniu. Nie są takie, wiecie, tępe czy coś. No i teraz na żywo wygląda to spoko. Na kamerce w sumie też chyba jest nie najgorzej, więc luz. Idę ogarnąć e, swoje włosy i zaraz do Was przychodzę. No i dobra, poleciałam na łatwiznę, wyprostowałam włosy i tyle. Nie wiem, w ogóle ostatnio z moimi włosami też dzieje się coś zabawnego, bo wypadają mi jak szalone, nie mogę ich ułożyć i tak dalej. Może to ze względu na to, że po tej przeprowadzce zauważyłam, że tutaj jest woda strasznie taka... Yy, nie za bardzo mi służy, yy, mojej skórze również, więc... Będę musiała coś wykombinować zapewne takiego, żeby to, nie wiem, i moja cera jakoś się ogarnęła i moje włosy, bo jest dramat i to serio taki dość konkretny, siano mi się robi straszne, ale już powoli, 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 powoli nad tym panuję, więc powinno być git. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za to, że się ze mną pomalowaliście, pomalowałyście. Jakby no, zróbmy tutaj content taki dość kobiecy, bo e, laski to jednak laski. <laughs> Nie no, żartuję. E, tak, dziękuję Wam serdecznie, że ze mną byliście. Będę nagrywać e, filmiki, czy Wam się to podoba, czy nie, bo sprawia mi to frajdę. Dzięki, do zobaczenia, pa!